Cześć, znajdujemy się na przejeździe kolejowym w Gdańsku na ulicy Smętnej. Dobrze, zacznijmy od prezentacji tego przejazdu. Przejazd kolejowy znajduje się na linii kolejowej numer 9, a tak dokładnie na 324 km i 528 metrze tej linii kolejowej. Tutaj mamy też dworzec Gdańsk-Orunia, który pojawi się osobno. Szlak na Tczew. Za najbliższe minuty oczywiście spodziewam się przejazdu pociągu TLK Pobrzeże, Kołobrzeg Łódź Fabryczna. Szlak na dworzec główny w Gdańsku. Nie, mnie tu zaraz zamkną. Tak jak to było z Sandomierską. Dobrze, lecimy dalej. Przejazd jest kombudowski. Są tutaj napędy typu RHR 95. Tutaj macie tablicę znamionową. Tutaj dalej. Mam tutaj sygnalizator SDK2 żarówkowe. Razem są też z budą dróżnika. Zaraz właśnie będzie zamykanie. Poczekajcie, tylko telefon wyciszę, żeby mi nikt nie zadzwonił. Ani żeby mi GPS nie gadał, bo naprawdę mam dziwną usterkę GPS-a, że tak powiem. Podejdziemy teraz sobie do tej budy. A później jeszcze mamy tutaj głośnik modulowany typu EHL S10. Lecimy. Tak wygląda sygnalizator S1, który nie ma EHL-a, ale tu jest sygnalizator z właśnie EHL-em. Ale dobrze, także z prezentacji to już na tyle. Czekamy na przelot. Niedawno właśnie dostaliśmy zapowiedź na stacji oraz dzwonek od dróżnika, że zbliża się pociąg i chyba będzie jeszcze jechał REGIO oprócz naszego TLK, ponieważ właśnie słyszałem zapowiedź, że o REGIO relacji Tczew-Słupsk. Ale dobrze, my już czekamy na zamknięcie szlabanów i nagram wam teraz załączenie.
Właśnie szlabany nam opadły. Fajnie by było, jakby był podwójny albo nawet potrójny przelot, ale chyba będzie podwójny. Jeżeli chodzi o napędy, to mamy tutaj właśnie L1. Tam mamy P1. Tutaj pan mógł nam drąga wyłamać. Ale film by był na YouTube'a. Ale mam wykroczenie, może się na komendę przejdę z tym filmem. Ponieważ złapałem wykroczenie. Ale dobra, takim chamem nie jestem, co na komendę o byle co chodzi. Chociaż jakby złamał drąga, to bym się na komendę przeszedł. Ale naprawdę miał farta. Bardzo się zachwiał drąg, biedny. Patrzcie, jaki krzywy jest teraz. No po prostu ludzkie chamstwo nie zna granic pod tym względem. Tutaj macie sygnalizator, który miga, słabo to widać. Jak znam życie, lepiej będzie widać na tym. Tak, macie tak, że miga. Nawet już słyszymy pierwsze RP1. To ja się ustawię, nie wiem, gdzieś. Może tutaj, żeby wam nagrać dwa przeloty. Także widzimy się podczas przelotu. Już tam mamy regiacza. To regiacz leci. A pobrzeże? Ty, pobrzeża nie ma. Wiecie co? Może poczekam, a może nie. Zresztą kto cię tam wie, ale raczej pobrzeża nie będzie, ponieważ naprawdę spieszę się, dlatego wybaczcie, ale pobrzeże RIP. Dlatego to już by było na tyle. Z tego miejsca zdawał dla was relację Mati08. Niestety sorry za to pobrzeże, ale naprawdę bardzo się śpieszę. I cześć!